Witam was, kochani, w drugim odcinku z serii Zagrajmy w klasyki. Dzisiaj porobiłem sobie kolejnych kilka misji u tego ziomeczka tam. Być może dostaniemy nowego. Na pewno może dojdziemy do tej najbardziej nielubianej misji z helikopterkiem i wysadzeniem tego budynku czy tam hotelu. Ewentualnie dojdziemy do misji u gościa, u pułkownika na statku, na jachcie. On tam ma kilka misji takich prostych z tego z początku, co pamiętam. No ale teraz zaczynamy trzecią już misję u naszego adwokacika. Ciemna uliczka.
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
Idź do klubu i Paula Skent.
What did you find out?
O, jest chyba ten chłopaczek, co tam tak podrywa. No i niestety sobie z nim porozmawiamy nie na ten temat. Ale będę musiał wtedy już zostawić tego krosa i wziąć do użytku normalne auto, bo nie chce mi się gonić tego kucharzyka, co tam będzie stał. Ja go przejadę autem. Chyba że... Dobra, będę go gonił. Będę jechał krosem. Tu cutscenkę to nie chce mi się oglądać. I szukamy kucharza na Ocean Drive. Wow! Man. Zrobimy sobie jeszcze szalony skok. O! Ała! Myślałem, że będę mógł zrobić powrót. Ale niestety nie było mi na to pozwolone. No i o, przynajmniej mnie nie gonią, nie wiem czemu. O! Udało mi się go zabić. Bierz jego komórę. Wpada zaraz Lens, ten murzynek na czarno ubrany.
Oh, way to go, tough guy. Beat him to a pulp. That should make him real chatty.
You want some too?
Hey, chill. I want what you want, brother.
Oh, yeah? And what's that?
Your green and my dead brother's white lady.
Unfortunately, you just silenced our lead.
Accidents happen. Get lost.
Hey, hey, whoa. No need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town. We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
Dostajemy pierwszego gnata.
Sure about that? Here, take this.
A ci tutaj będą z tasakami biec, z tego co pamiętam.
Follow me.
Jeszcze są? A. O kurde, nie w tą stronę.
This way.
No, tasaki są. Lewy sprint, lewy shift i sprint. I do fury. A, są, biegną. Myślałem, że nie będą biegli.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat. The local gun shop is a couple of blocks away.
Jedź do sklepu z bronią. Jedziemy zatem do sklepu z bronią.
Stuff down, lady. You're listening to the Lady Killer here on Fever.
Czyli do Ammunition. Najbardziej znany sklep w grach z bronią.
The home of modern disco and soul. Here in Vice City, paradise on earth.
W każdym GTA chyba jest Ammunition, z tego co pamiętam. No i jedziemy sobie.
Hot tubs and fine meal and a spot of relaxation. You dig? Old Lady Killer got messed up.
Może tutaj będzie się dało zastopować tą cutscenkę, czy nie?
You go, guys. Carry on partying.
A, niestety musimy pooglądać. Deagle, Uzi, Shotgun i MP5 i kamizelka. Takie oto bronie tylko są do kupienia. A widzimy na górze Kałacha, Thompsona, Famasa nawet jest. Famas jest. Jeśli ktoś gra w Counter-Strike Global Offensive, to tam dostrzegł pewnie jeszcze TK9, która teraz jest dość OP bronią. Niestety CZ nam usunęli. No ale nie o tej grze mamy rozmawiać. No i cóż, tak właśnie kończymy trzecią misję. O kurde, rozwaliłem mu furę. Teleport. Będziemy z nim współpracować, tak jak było powiedziane tam. 200 dolarów, mamy już na koncie 340. Dobra, musimy jakieś auto zrypać, żeby pojechać po kolejną. A mogłem tamto. Infernusa wziąłem. Co to jest? Blista. Nie wiem, co teraz będzie za misja. Pewnie jakaś nudna. Ajajaj, myślałem, że się zmieszczę. Ten znowu pewnie zestresowany będzie, więc cutscenki albo powycinam, albo będę przewijał. Zobaczę. Wysiadamy i... O, dzwoni pierwszy telefon. Słuchajmy.
Krótka rozmówka. Przysięgły. Zastrasz dwóch przysięgłych, ale nie zabiję ich. Okej, postaram się. Policja, może mnie nie będą gonić. O, lajtowo. I lecimy. Kurde, mogłem jechać najpierw do tego tutaj. Dobra, trudno już. Dosyć pomyka ta blista, więc niech będzie. O, ale ominęliśmy. A, już lampa została skoszona. Mam nadzieję, że pójdzie. Kurde, ale mi się jeździ dzisiaj po tym Sylwestrze. Nieciekawie. Rozwal samochód przysięgłego. Nie chce mi się. Kurde, nie ma nigdzie baku paliwa, nie chce mi się go obijać. Taka króciutka cutscenka. I jedziemy. Obić a nie, drugie auto to będzie jakoś inaczej. On będzie chciał uciec. I coś to będzie miał wypadek, trzeba będzie go wyciągnąć z fury. Myślę, że pójdzie to równie szybko. Ale teraz już skok musi wyjść. Jadę prosto. Żadnych salt. I bęk. 100 dolarów powinno wpaść co najmniej za pierwszy udany skok. O, pięknie. Stuwa i 41 gratisowo. 141 dolarów, ależ teraz tutaj ominął. I jedzie Robert Kubica. Ajajaj, myślałem, że mi się uda zmieścić. Ajajaj, kurde. Ole kasy. Wow. Z 400 dolarów miała, jak nie lepiej. Zawsze się przyda kasa. Kupić broń czy coś. Gramy bez kodów oczywiście. Staram się przejść każdą misję za pierwszym razem. Patrzcie.
Fuck! Witam was ponownie. Musiałem zrobić cięcie, bo zabiłem tego jełopa. Bułę dostał. Nic nie jedzie, ale patrzcie. Bang! Stunt Express. Rozwal samochód przysięgłego, aby go wybawić. Policji nie ma nigdzie? Nie ma, ale to... Kurde, jedzie akurat.
Hey, man, my car! Leave my damn car alone, man!
Coś tam mordę drze. No, szyba wyleciała, ale maska cała.
Yo, man, I still got payments to make on this!
Spoko. Dobra, jeszcze z tej strony. Ta!
Oh, please, God! Someone help me!
You know he's not guilty.
Udało się. I 400 dolarów od razu przestała mnie policja gonić. To ciekawe. Dobra, bierzemy furę. I lecimy zapisać. Ciekawe, czy będę miał to auto po save'ie. No jest ładnie zaparkowane. O, no drugi telefon to odbiorę. Dzwonił Sony, martwi się o swój hajs. Nic więc dziwnego. Dobrze, moi kochani, kończymy drugi odcinek. Był fail. Nie wiem czemu go przejechałem. Zapomniałem się coś. Do zobaczenia w trzecim odcinku. Trzymajcie się. Cześć.